Niemal 150 osób korzysta codziennie z jadłodajni przy ulicy Koronowskiej w Bydgoszczy. Organizowane są tutaj też grupy wsparcia. Z pomocy korzystają bezdomni, emeryci i renciści, którzy są w trudnej sytuacji materialnej, jak też rodziny wielodzietne. Kuchnię prowadzą zakonnice ze Zgromadzenia Sióstr Albertynek posługujących ubogim, które kupują żywność z własnych pieniędzy, ofiar darczyńców lub z dotacji. To miejsce, w którym dzieci z toruńskiej Starówki mogą spędzać wolny czas. Miejsce inne niż pozostałe świetlice i kluby w Toruniu. Działania mają pobudzać kreatywność dzieci, uczyć ich samodzielności, zaradności i pracy w grupie. Zajęcia są alternatywą do tego, co oferuje młodym ludziom tak zwana ulica. Stąd bogata oferta zajęć. Jest sport, taniec, wycieczki, pomoc prawna. W centrum nie ma wyręczania, jest wspieranie. Tak by nie dawać ryby, tylko wędkę. Osoby starsze, chore, niesamodzielne liczą na wsparcie innych. W Polsce brakuje dla nich ośrodków. To poważny problem, bo nasze społeczeństwo się starzeje. Od lat zwracają uwagę na to uczestnicy Międzynarodowej Konferencji Opieki Długoterminowej w Toruniu. Dyskutują o tym, jak rozwiązać system finansowania, zarządzania placówkami, jak zapewnić odpowiednią i godną opiekę osobom przewlekle chorym. Pomysłodawcą i organizatorem konferencji jest Jarosław Józefowicz, prezes Toruńskich Zakładów Materiałów Opatrunkowych.